A jak będą mieli artę, to będę wiedział i będę się ukrywał. W krzaki se wjadę, kurwa.
W momencie będziemy grać na fiordach, będziemy próbować odbić prowincję właścicielom.
Krzaki ci nie obronią.
Tak?
Prowincja nazywa się Ryga. Już kiedyś mieliśmy tą prowincję, więc
Nie, to wiadomo o co chodzi. Nie, biorę kurwa to, żeby napierdalać. I tyle.
Ropa się nie może zdecydować, czy wziąć apteczkę, czy wziąć rację bojową.
Baczek.
To już jego sprawa.
Wygrywamy to teraz.
Możemy mieć prowincję, ale dobrze by było.
Jak nie, to zapierdolę z bani kurwa w ten monitor mój teraz i po walce i rozjebę i nie gram w ogóle w czołgi.
To wykurwię z laczka i poprawię z kopyta.
Nalejcie mu jeszcze.
Dobra, cisza, spokój.
Zaczynamy z dołu, z kapa drugiego.
Przyhamujcie tymi sami, dwa isy od razu mi zapierdzielają tu pod tą skałę, ok? Wy trochę przyhamujcie tymi sami, jakby cokolwiek się tutaj pojawiło, będziecie strzelać. Te dwa isy po prostu za spota podrobią. Jeśli dojadą tutaj do tej krawędzi, nie będzie nic, reszta isów dołączy. Pałki wiadomo gdzie, do zakrętu i czekamy tam.
To chyba ja będę najszybciej i sami tutaj, nie?
To pierwsze dwa, które tam wjadą, po prostu od razu buta robią, nie?
No chyba nie.
Walu z ropą jedzie po prostu.
Tylko jedziecie przy krawędzi tej dużej skały, czyli przy krawędzi prawej strony.
No to walu ja i ty jedziemy.
Ale już mi te isy tam jadą, już mi te isy tam jadą, szybciutko do środeczka, do tej skały. Szybciutko te dwa isy tam, szybciutko.
No jedziemy.
Rolu poczekaj, bo jak wyskoczą za winkla, to może być nieciekawie, przyhamuj trochę.
Tak, to się ustawię.
Ja robię sporo na środek.
50 100 szybciutko tu leci, pozostałe isy mi tutaj dojeżdżają.
Cisza.
Jedziesz, Krolu.
W Wisie przeładowanie 10,52.
To ładnie.
No bo z racjami.
Przebijacie się tutaj, dwa isy stawiają się tutaj, a MX stoisz tutaj.
A tak poprzednio. Się wychylę tutaj.
Pod lewą stronę podbijacie, wszystkie isy pod lewą stronę.
Ej, jeszcze jeden, dzięki, chodź ze mną, mamy tu we dwóch się jechać na górę.
Na razie tam nie wjeżdżacie, tylko tam stoicie.
Krolu, dasz radę tam trochę poniuchać?
Tak, jadę.
Bardziej mi chodzi o tą wyspę, żebyś mi wyświecił, czy tam cokolwiek jest, wiesz?
Dobra.
Ropa, co ty odpierdalasz?
Spokój, spokój, nie jedźcie mi tam na razie w ten gniazdo szerszeni. I se czekają tam. Dawaj baba trochę do przodu.
Polowałem na...
Dawaj do nas.
Jeden i zjeżdża tutaj do fałek, jeden i zjeżdża do fałek na ich plecy.
Jedzie Jacek.
No to jedziesz czy nie? To lepiej ja pojadę, bo ty jesteś kurwa z lewej. Ja pojadę tam.
Ten jeden is tam niech mi się wychyli z tej pozycji B7, B8. Delikatnie niech mi się tam stamtąd wychyli. Delikatnie, żeby mi nie spadł. Na salwę.
Dalej jechać tam zobaczyć.
Na naprawie.
Ten
Delikatnie, delikatnie mi się tam wychyl. Delikatnie. Wyjedź troszeczkę, postój chwilę, poniuchaj tam, wiesz, krzaki połam.
Bez spota.
Krolu, wychyl się jeszcze bardziej. Ropa, ty już wiesz, co masz robić, tam zwiedza ten budynek i poczekaj na razie.
Okej.
Konrad, uważaj na lewo.
Dobra, jest to, okej.
Burzaki ładować.
No nic nie widzę tu na górze.
Drugi is podjeżdża do niego, drugi is podjeżdża do niego.
AMX.
Na razie stoisz tam z nimi za plecami.
Strzelił? Oho, czy nie?
Jest. Pierwsza jeszcze nie.
Dziki nie świeć się, dobra?
Te 3-2 tylko na górze jak na razie.
Przy dobrym celowaniu to ocho wyczyścimy.
Tak, po brzusze wchodzi wszystko.
Spokojnie tam w tym gnieździe, spokojnie w tym gnieździe, spokojnie. Wycofajcie się, wycofajcie się. Isy podjeżdżają. Jacek, podjeżdżasz.
Emile mają góry.
Dawaj tutaj, do mnie, do mnie.
Ropa, robisz mi ten, no jak to się nazywa? Tą.
Do mnie, do mnie, do mnie, do mnie, dawaj.
Tutaj jest jeszcze
Pałka, dobra.
Pamiętacie, że kurwa, tym nalotem.
Biją z
Wjeżdżajcie tam dwa Emile, już prawie wystrzelany się.
T69 masz, szybciutko ropa mi robisz tego T69.
Tam jeszcze jest jeden is.
Nie wychylaj się, dziki, bo cię zjadą, bo jesteśmy tu we dwóch.
Uciekł już, uciekł, dobra, jest okej, czyści jesteście. Ja pilnuję prawej strony.
Dziki, oni się teraz przodują i wyjadą.
Tą fałkę trzeba znieść, tą fałkę i tego ocho.
Ale będą mnie bili z boku.
Isy jedziecie, super jedzie z Jackiem na tego ocho.
Z jeden strzał.
Pałki do przodu, jedziemy do przodu. Ropa, wbijaj mi się szybko na tego busta. Szybciutko mi tam wjeżdżasz. Wjeżdżaj mi po tego T69, bo nas wykończy.
Leje, przeładował się.
Zajebnie, no.
Jadę.
My tu w gnieździe co robimy?
Ruszacie powoli do przodu, powoli do przodu. Balu, wjeżdżasz tutaj za fałki, wjeżdżasz za fałki. Więcej czołgów na kapo, więcej czołgów na kapo potrzebuję.
Walczę z nimi tutaj.
No obi tego ochu, smol.
Nie mam jak.
No odłamkowo burzący go rypnij, kurwa, tak jak...
Spokojnie, spokojnie, bez nerwów. Kurwa mać, rozwaliłem ta fałka. Dobijcie to fałkę z Golda. Bardzo ładnie.
Już.
I tą fałkę trzeba walnąć.
Na Emila uwaga, na Emila uwaga tutaj. Jeszcze jeden czołg, Jacek.
Z tyłu będziecie obijani, z tyłu. T69 19.
To one weszły?
Zginąłem.
Dobra, jeden. Kurwa, jest drugi.
Kurwa, no nie.
Ja mam dwie pestki.
Rozjebali mnie.
Dobra. Dobrze jest. Też Sześć.
Tak, oni są pełni.
Jeden musi czołg pojechać tam do niego.
Półwysep nas wybił.
Dokładnie. Ja myślałem, że oni zeszli już.
Bo jeszcze jest T32. Uciekaj stamtąd.
No nie. Nie, ja Nie ucieknę tak czy siak, bo Emile są przeładowane.
wychodź.
To był ten minus, Emile przeładowane, ja wyładowany i zbity, nie?
Półwysep zrobił. I oni mieli trzy czołgi, nie? Tam na półwyspie.
Dwa.
Dwa raczej.
T69 i dwa razy T69 miałem.
Dwa razy mieli, no.
I Emila.
Ja już mam gąsienicę rozwaloną.
Emilów mieli za dużo.
Tu po mnie.
Tak, i oni mieli magazynki, oni strzelili, zdążyli się przeładować, drugi raz strzelili, dobili.
Jest jeszcze jedno CW jest dzisiaj?
Nie.
Nie.
Dobra, Może zdążę do sklepu.
Źle nie było.
Hejka.
Porażka.
Panowie, źle nie było, tak żeśmy dzisiaj ładnie zaszli. No szkoda tego półwyspu, że tam rozwalili nam
Tak.
Ja tam pojechałem, wiesz, Zybi.
ropę.
Ale mnie tam stegowali, no kurwa. Sam był.
Co wam się stało?
Dwa czołgi były,
Z tyłu.
Halo, wygraliście, przegraliście, bo dopiero wlazłam do gry.
Przegrali.